No hello, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku vloga, może nawet mniej vlogowo, bardziej edukacyjnie, zrobimy sobie jedną bardzo ciekawą rzecz, polecam. No, także nie wiem jak ty, ale ja często miałem taką sytuację, że widziałem na jakimś Instagramie, YouTubie, gdziekolwiek jakąś fajną zagrywkę i stwierdziłem, że nauczę się jej. Fajnie ona brzmi, fajnie wygląda, więc czemu nie? E, no i takim pierwszym z moich błędów było to, że próbowałem ją zrobić od razu, dokładnie tak, jak to było grane właśnie na tym danym jakimś wideo, filmiku. I w perspektywie czasu odkryłem, że to był błąd, dosyć podstawowy błąd, bo często o tym perkusiści edukacyjni mówią, żeby pewne rzeczy po prostu robić etapami. Żeby zrobić sobie najpierw taki szkielet pracy nad danym rudymentem, nazwijmy to, żeby potem zrobić z tego właśnie jakąś fajną zagrywkę. Na początku szkielet, czyli od ogółu do szczegółu. Po prostu. Czyli my zróbmy sobie to na przykładzie takiej fajnej zagrywki, którą niedawno odkryłem. E, tutaj zresztą e, Tobie to napiszę. E, polecam oczywiście to robić razem ze mną, bo to będzie po prostu fajne. No to co? Mamy sobie taką zagrywkę i zacznijmy od takiego pierwszego podstawowego elementu, jakim jest granie na kolanach. Po prostu. Jest to taka rzecz, że nasz mózg ogarnie mniej więcej chociaż tą kolejność i nie będziemy się w tym mylić i możemy to zrobić dosłownie w każdych warunkach, jak wiesz, w domu, w pracy, gdziekolwiek. Także wyglądało to by mniej więcej tak. Takie coś. To jest o tyle fajna, fajna zagrywka, że ona jest taka symetryczna. Raz zaczynamy ją z prawej, raz z lewej. I warto to umieć, warto umieć, yy, warto uczyć się tak rudymentów, tak żeby po prostu uczyć się tego balansu, nie? Perkusiści mają to do siebie, że <laughs> używają różnych kończyn. Prawa ręka, lewa ręka oraz nogi, wiadomo. Więc warto się po prostu tego uczyć tak, powiedzmy, na, na bieżąco w balansie, żeby potem nie było sytuacji, że praworęczni umieją tylko grać coś z prawej ręki, a już z lewej jest słabo, nie? Tutaj warto po prostu uczyć się tej koordynacji. Kolejnym takim etapem, który warto już wtedy wdrożyć, jest to pad perkusyjny, nie? Potrzebny nam jest jeden metr kwadratowy w mieszkaniu, myślę, że każdy z nas tyle ma. Ja mam taki patent tutaj, że na werbel, na werbel sobie kładę kawałek prześcieradła, żeby po prostu pad mi nie latał. I my już zróbmy to stricte z metronomem. Ja ustawię tutaj tempo osiemdziesiąt, także jedziemy.
Wprawne oko zauważyło, że zamykam oczy podczas ćwiczenia. Jest to takie pomocne, szczególnie na początku, żeby po prostu dostarczać sobie mniej bodźców do mózgu i nawet zauważyłem coś takiego, że w momencie, kiedy uczę się tutaj z jakimś uczniem jakiejś zagrywki, najczęściej jest tak, że ja da, gram da, daną zagrywkę na padzie, uczeń gra tutaj u mnie na werblu i tak się powiedzmy mniej więcej podglądamy. Natomiast żebym słyszał jego, słyszał siebie i słyszał metronom i jeszcze patrzył na wszystko wokoło, za dużo rozpraszaczy. Dlatego ja osobiście często przy jakichś nowych szczególnie za-, zagrywkach zamykam oczy i pozwala mi się to bardziej skupić. Także jest to rzecz, którą na pewno polecam, szczególnie na samym początku. I w, te, w momencie, kiedy już ogarniemy sobie temat danej zagrywki na padzie, warto już wtedy przejść stricte na werbel bezpośrednio, nie? Naj, najfajniej jest, kiedy już jest sprężyna nałożona, bo wtedy już możemy powoli sobie dbać o to takie brzmienie, które chcemy docelowo uzyskać z danej zagrywki. Czyli w tym przypadku wyglądałoby to tak. I kolejnym etapem, który możemy tutaj sobie wdrożyć, jest to robienie jakichś akcentów. I akcenty to jest w ogóle świetna sprawa, ponieważ już na podstawie nawet nich, ich można zrobić w tych przejściach taką fajną dynamikę, że nie słyszymy, że to jest takie, wiesz, takie kartonowe po prostu, czy kwadratowe brzmienie, które jest jakoś tam odpukane, tylko jest to brzmienie, które płynie. Tak naprawdę dynamika w, po, podczas gry na perkusji jest kluczowa, ponieważ możemy sobie grać rytm w ten sposób, nie? I brzmi to słabo, a możemy grać i jest różnica, nie? Także to, co teraz sobie zrobimy, to przełożenie tego ćwiczenia już na coś, co coraz docelowo, coraz bardziej, coraz lepiej ma po prostu brzmieć. Ja już tutaj pozwolicie, że nałożę sobie to. Ochrona słuchu jest bardzo, bardzo ważna. I jedziemy.
Już to jakoś brzmiało. I teraz ostatnim elementem, który już można sobie powoli wdrażać, jest to przełożenie tego na resztę zestawu perkusyjnego, czyli możemy sobie wymyślić, że część uderzeń będzie już załóżmy na tomach, coś możemy tutaj zrobić na talerzach i zrobić z tego już jakąś fajną zagrywkę, nie? Czyli kolejną rzeczą, którą robimy, to zrobienie z tego po prostu czegoś na zestawie. I teraz, jak zauważyłeś pewnie, robiliśmy sobie tutaj jakąś zagrywkę i robiliśmy chwilę przerwy, nie? I znowu wchodziliśmy sobie na raz. I kolejną rzeczą, którą wtedy warto zrobić, jest to po prostu gra-, zagranie jakiegoś prostego rytmu i teraz wejście z tym przejściem, e, wejście z tym przejściem znowu na raz i tam, gdzie była ta przerwa, wchodzimy nagle w rytm. Reszta to jest filozofia, reszta to jest kombinacja, eksperymenty, robienie z tego różnych ciekawych rzeczy, przekładanie sobie tych akcentów, przekładanie sobie tych instrumentów poszczególnych i robienie to coraz, co, coraz to ciekawszych rzeczy właśnie z tych wszystkich zagrywek. Okazuje się, że nawet z bardzo prostych zagrywek możemy zrobić bardzo wiele, jeżeli zrobimy tylko jakąś małą modyfikację i nagle się okazuje, że z kartonowego rudymentu na kolanach dosłownie robimy rzeczy niesamowite na zestawie perkusyjnym. Tutaj w tej lekcji chciałem Ci przekazać głównie proces, czyli w momencie, kiedy widzisz jakąś zagrywkę perkusyj-, perkusyjną, to po prostu rozłóż sobie ją etapami. Kolana, pady, em, i później dopiero zestaw perkusyjny, no w międzyczasie jeszcze sam werbel. Chodzi o to, żebyś nie skupiał się na tym, co zbędne i nie rozpraszał się po prostu na te elementy, które w tym momencie, w danym, w danej chwili, w danym momencie ćwiczenia są Ci niepotrzebne. Także tyle. Mam nadzieję, że lekcja była wartościowa. Jeżeli podobała Ci się, to zapraszam oczywiście też na bloga PoczujRytm. Możliwo, jest tam możliwość zapisania się na listę mailową, żeby być na, na bieżąco ze wszystkimi materiałami i tak dalej. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji. Także co? Miłego dzionka życzę i powodzenia w ćwiczeniach. Hej!